Hej kochani, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Zaczynamy kolejny piękny dzień, pada śnieg za oknem i po prostu jest tak przepięknie, że aż naprawdę chce się żyć. Zaczynam jeszcze dzień, słuchajcie, od filiżanki kawki. Nie powinnam jej pić, ale uwielbiam, więc czasem się napiję. No a poza tym trochę mniej piękne w tym dniu jest nauka do kolokwiów. Poza tym przygotuję, przygotowywałam sobie jeszcze przed chwilą jakiś tam materiał na TikToka, przygotowałam sobie też materiały do korepetycji e, dla uczniów. E, poza tym dzisiaj prowadziłam jedną lekcję korepetycji e, rano. No i tak ogólnie mi dzionek mija. Postanowiłam, że rozpocznę wam kolejnego vloga, e, bo w sumie, no okej, moje życie może nie jest jakoś super ciekawe, ale stwierdziłam, że właśnie wy chyba najbardziej takie nieciekawe u mnie <laughs> życie lubicie, bo mam wrażenie, że takie vlogi to naprawdę lepiej niż jakieś vlogi z wyjazdów wakacyjnych czy cokolwiek, ale powiem wam, że ja żyję tymi wyjazdami wakacyjnymi. Naprawdę ja cały rok się zastanawiam nad tym, gdzie ja pojadę w wakacje. To już jest jakieś uzależnienie po prostu od wyjazdów. To jest straszne, bo to po prostu... Nie wiem. Nie wiem, co ja zrobię, jak mi się to nie uda, bo już mi się nie udał jeden wyjazd na narty i przez to bardzo ciężko to znoszę. No ale wiecie, jak jest. <laughs> Jest w porządku. Podoba mi się ten nowy rok. Bardzo napięty grafik. Dwa razy w tygodniu pole dance, dwa razy w tygodniu e, siłownia i e, raz w tygodniu siatkówka i za chwilę ją kończę, bo ta siatkówka jest, wiecie, z uczelni, ja muszę ją po prostu po- zaliczyć ją muszę i tyle. I potem będę miała spokój, w sensie nadal będę miała jakiś W F, ale już sobie wybiorę jakiś fajniejszy, mam nadzieję, że mi się uda. Także yy, tak, ale przez te pół roku, powiem Wam, pół roku, czemu ciągle nazywam to pół roku, jak nawet jeszcze nie minęło pół roku, ale przez te kilka miesięcy uważam, że nauczyłam się grać tą siatkówkę tak, tak odrobinę. Ale chciałam tutaj jeszcze z Wami odrobinkę porozmawiać na temat rozpoczęcia działalności w internecie i dać Wam troszeczkę motywacji, no bo że nowy rok, może ktoś z Was ma na liście celów właśnie rozpoczęcie działania w social mediach, niekoniecznie tutaj na YouTubie, ale gdziekolwiek indziej. Bo powiem Wam, że ostatnio widziałam taki komentarz dziewczyny, która bardzo by chciała, ale napisała, że jednak się boi zacząć w internecie, chciałaby nagrywać przepisy w ogóle. To fajnie, że wiecie, dużo osób chce, ale nie ma na przykład sprecyzowanego, co będzie nagrywać, albo totalnie nie wie co. A tutaj tym bardziej, skoro dziewczyna ma w tym talent, ma jakieś bazę przepisów, ma, wiecie, pomysły, ale jednak coś ją cały czas zatrzymuje, a zatrzymuje ją konkretnie to, że ma brzydką kuchnię. Że mieszka w mieszkaniu, wiecie, takim chyba staroświeckim, tak to przynajmniej zrozumiałam, i ma brzydką kuchnię, na której wstydzi się po prostu nagrywać, bo jest brzydko. I jakby mnie to na tyle mocno dotknęło i sobie pomyślałam, że kurde, dziewczyno, świat potrzebuje Twoich przepisów, ja potrzebuję Twoich przepisów. Jakby ludzie są mega otwarci na, na, na po prostu na przepisy i to jest bardzo potrzebny content, uważam. I bardzo fajny content. Ja bardzo szanuję ludzi, którzy mają pomysł na takie fajne przepisy, więc jakby ja uważam, że świat ich potrzebuje i dlaczego Ty, czy w ogóle Wy, jeżeli Wy macie też takie problemy, dlaczego Was to powstrzymuje? Ja naprawdę nie wiem, w sensie jakby rozumiem w pewnym sensie, Ale jeżeli wstydzisz się kuchni i nie chcesz jej pokazywać, no a jednak wiadomo, jakby jakieś tam gotowanie, pieczenie trzeba robić w kuchni, to po prostu kup sobie tło fotograficzne, jakieś, nie wiem, marmurkowe, czy jakiekolwiek gładkie i po prostu je sobie rozłóż w tle yy, na blacie kuchennym i już, i już masz estetyczny, estetyczny film. Zadbaj o jakieś oświetlenie, statyw, cokolwiek, postaw tam i będzie widać samo tło i będzie w porządku, tak? A jak nie, no to po prostu nagrywaj w tej kuchni. Jakby wydaje mi się, że jeżeli te przepisy będą tak fajne i wartościowe, to ludziom nie będzie przeszkadzała zawartość Twojej kuchni i to, co masz w tle. Tak mi się przynajmniej wydaje. I tak samo jakby ten przykład Wam mówię dlatego, żeby odnieść to do czegokolwiek innego. Jeżeli na przykład w pokoju uważacie, że macie nieładnie, że ludziom się to nie spodoba, że to wygląda nieestetycznie, to wy zagospodarujcie sobie chociażby jedną pustą ścianę, na której będziecie nagrywać. To już będzie lepiej. Albo z, właśnie tło sobie fotograficzne kupcie, na którym będziecie nagrywać cokolwiek, naprawdę. E, jeżeli nie chcecie tego waszego tła pokazywać, jakby nie szukajcie na siłę wymówek, które powstrzymują was przed robieniem czegoś, co chcecie robić. Jakby, rozumiecie? Nie, niech was nic takiego głupiego nie zatrzymuje w realizowaniu waszych pasji i waszych jakichś pragnień, e, bo jeżeli nie spróbujecie, to się nie dowiecie, czy to jest w ogóle dla was. Może wam się oczywiście nie spodobać i wtedy dopiero z tego możecie zrezygnować, ale przynajmniej będziecie mieli, mm, wiecie, będziecie mogli sobie powiedzieć, że okej, przynajmniej spróbowałam. Cześć kochani, witajcie we wtorek po siłowni się z wami witam, pomimo tego, że w temperaturze minus dziesięć stopni to mam największą ochotę po prostu zapaść w sen zimowy i wiecie, i nic nie robić, spać cały dzień, ale tego nie robię, bo mamy nowy rok i, yy, i trzeba po prostu wykorzystywać go jak najlepiej. Także ja wróciłam, a pod drzwiami czekała na mnie taka oto paka z Garniera, także wspólnie sobie ją otworzymy. Uwaga, uuu. Ciekawe, ojeju, to nie tylko Garnier, to jest z Nyxem paczka. Ciekawe połączenie marek, obydwie bardzo, bardzo lubię. Mm, jest jakaś nowa seria wegańska. Styczeń to idealny czas, aby eksperymentować z nowymi zwyczajami żywieniowymi, pielęgnacyjnymi i przyjąć odpowiedzialne podejście do życia. Niech ten miesiąc stanie się początkiem Twojej świadomej podróży ku zdrowszemu życiu i bardziej zrównoważonemu podejściu do środowiska. Dlatego, że Garnier ma właśnie y, te opakowania, które są dobre dla środowiska y, i wiecie, są takie, że można je potem wykorzystać jeszcze. A z Nyxa mamy coś, co bardzo dawno chciałam kupić, ale nigdzie po prostu tego nie mogłam znaleźć, wszędzie było wykupione. To jest klej do brwi, e, słuchajcie, taki, który podobno je trzyma jak kamień. Moje brwi tego naprawdę mega potrzebują. I mamy jeszcze kredkę do brwi. O, fajnie, bo jest taka cieniutka i z jednej, z drugiej strony mamy spiralkę. Fajnie, uwielbiam takie kredeczki. Także przecudowna paczka, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, czy ten dzień może być po prostu piękniejszy? Trzy paczki jednego dnia. Właśnie przyszedł do mnie kurier z dwoma, a wcześniej dostałam jedną, teraz przyszedł jeszcze z dwoma. Eee, I jestem po prostu so happy i aż postanowiłam, że wiecie co, dzisiaj pójdę na nieobowiązkowy wykład z tej radości chyba. E, więc tak, na początku mamy S F D.
Moje miesięczne zamówienie i mam również Stradivarius, na którego bardzo długo czekałam. Jeszcze kilka produktów, które kupiłam na wyprzedaży, nie tylko w Stradivariusie, ale głównie w sumie jakoś w tym roku. Ja wiecie co, powiem wam, że rzadko kupuję w tym sklepie, bo zawsze mam wrażenie, że jest tam dla mnie za drogo i w ogóle nie są w moim stylu rzeczy, ale teraz kupiłam tam naprawdę sporo tych ciuchów. E, no i część jeszcze kupiłam stacjonarnie, to możecie zobaczyć w filmie sylwestrowym, ale teraz już odpakowałam pierwszy produkt. Słuchajcie, wydałam czterysta złotych ogólnie na te rzeczy, ale no nie jestem pewna, czy wszystko u mnie zostanie, więc możliwe, że będę szła do sklepu i po prostu to wymieniała. Pierwsza rzecz jest taka kurtka. Hmm. Muszę jakoś ładnie mm, ubrać na siebie, <laughs> ładnie ubrać. No wiecie, ładnie przefitować, żeby to wyglądało dobrze. Jest strasznie krótka. To jest, wiecie, taki kożuch. Kożuch z futrem pod spodem, ale jest tak obcięty, że wiecie, czy to coś w ogóle będzie grzało, przepraszam? Bo trochę nie rozumiem. Wiecie, na stronie to wszystko też inaczej wygląda. Podoba mi się całkiem, ale dobra, to na później, bo to jest taka, wiecie, rzecz główna z tego zamówienia, ale o, może sobie przymierzę inne. Mamy taką piękną sukienkę, naprawdę piękną, z gołymi plecami. O, wiem, założę ją na urodziny moje! Ej, jestem mega szczęśliwa teraz. Jeszcze nie wiedziałam, czy je robię, ale jak już przyszła mi ta sukienka, to już wiem, że zrobię te urodziny. W sensie takie, wiecie, mikro urodziny w małym gronie, ale coś zrobię może. I właśnie ta sukienka, myślę, że to jest odpowiednia. Kupiłam ją za siedemdziesiąt sześć złotych, pamiętam, przecenioną ze stu chyba iluś tam. E, ale co mnie niepokoi, to to, że ona jest bardzo prześwitująca i na przykład, no wiecie, hmm, stop. Skoro mamy gołe plecy, to nie możemy mieć stanika. A widzicie, jak będzie bez stanika? Całe cycki na wierzchu. Specjalnie rozłożyłam statyw, żeby wam pokazać. Już miałam chwalić Stradivariusa, że jednak wszystko jest super z tą sukienką, bo jednak tutaj nie prześwitują cycki, ale za to stało mi się coś gorszego. Rozerwało mi się dosłownie przy zakładaniu, przy wiązaniu tego sznurka. Yy, rozerwała mi się tutaj ta część. Ale ona była bardzo dobrze, ogólnie fajnie zrobiona, bo wiecie, tutaj mi zawsze odstają sukienki w pasie. A ta nie odstawała, no bo yy, było z tyłu ładnie związane. No zobaczcie, no tak to wygląda. Naprawdę, no przepięknie, te rękawki tutaj robią główną, główną, wiecie, sprawę. Ale rozerwało mi się to. No ale teraz nie wiem. Może to przyszyję sobie jakoś po prostu, bo wiecie, to ma przechodzić przez to, ale tam czuję, że to mi się będzie ciągle rozpruwało. To jest po prostu, no kiepsko przemyślane, no. Nawet mi pewnie yy, nie zwrócą przez to, że jest już, wiecie, uszkodzona, nie wiem. No sama sobie ją spróbuję zszyć, ale znowu jak spróbuję zszyć, a mi nie wyjdzie, to potem już tym bardziej nie oddam, bo przy nim będzie, że przy niej coś robiłam. Więc mam taki problem, ale dobra. Idźmy dalej. O, to jest coś śmiesznego. Coś mega śmiesznego. <laughs> Nie wiem, czemu ja to kupiłam, ale kupiłam czapkę. Chociaż ja wiem, że ja wyglądam źle w czapkach. O, no właśnie. Ale no nie, no z tą jest po prostu coś nie tak chyba. Jest czapka jedna, w której wyglądam dobrze, taka z daszkiem.
Ale w tej dobrze zdecydowanie nie wyglądam. Dobra, ona idzie do oddania, ewidentnie. Bo po prostu daszek jest, widzicie, taki prosty, taki hip-hopowy. On nie jest jakby... Powinna być to taki daszek, zagięty. O, i proszę. Daszek taki i już mi by się podobała. Ale no nie zrobię sobie handmade nowego daszka. Poza tym kupiłam ją pod kolor y, mojej torebki jeansowej, a to w ogóle nie jest ten kolor, więc i tak, i tak. trzydzieści złotych, jakby ktoś był zainteresowany. Czapka w porządku, ale nie na mnie. I to jest mega fajna koszulka. Już widzę, że bardzo podoba mi się materiał. Zwykła biała niby, pomyślicie, ale ma gołe plecy z tyłu. I to wygląda ładnie, efektownie, fajnie i wiecie. No, w porządku, ja lubię takie koszulki. Mogę za chwilę się przymierzyć. I tutaj jeszcze ostatnia rzecz typowo z ciuchów. To jest coś, co kupiłam na moje zajęcia, słuchajcie, z pole dance'u, bo wiecie, już się wkręciłam, dopiero byłam na dwóch zajęciach. Ale jeszcze zanim poszłam na te zajęcia, to w ogóle zamawiałam tą paczkę. Ja już po prostu wiedziałam, że, że mi się to spodoba, że ja będę po prostu na rurce się bawiła. Więc yy, kupiłam sobie taki kombinezon i teraz go przymierzymy. Wygląda... Hmm, wygląda na trochę mały, ale to się wszystko ładnie rozciągnie i też ma gołe plecy, po prostu jestem fanką takich gołych pleców jak tutaj, no dobra, nie jak tutaj, bo tutaj to jest jakieś niepowodzenie. Jestem zakochana, po prostu czuję się, jakby ten kombinezon był po prostu szyty na mnie. Bardzo fajnie wygląda, zobaczcie, plecy robią robotę, naprawdę. Tylko czy to mi się równo ułożyło? Ty krzyże, no w miarę. Jeszcze jakbym miała takie, wiecie, zbudowane dobrze plecy na siłowni. No, nie jestem fanką robienia y, barków i pleców na siłowni, ale czasem się zdarza, że coś tam porobię. Dużo pamiętam, chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt złotych, X S mam jak coś. No. Idealnie, po prostu idealnie na pole dance, bo wiecie, nie muszę się martwić tam góra, dół. Biorę po prostu jednoczęściowy strój, wrzucam do torby i, i wychodzę, także tak. Kurtkę. Nie wiem, cóż to będzie. No serio, do tego kombinezonu wygląda super. Wszystko jest krótkie, więc wygląda fajnie. Tylko że no jest w ogóle niepraktyczna. W sensie ja lubię krótkie kurtki, ale czy ona nie jest za krótka? Możecie mi doradzić? No zapięta to jak zwykle takie kurtki nie wyglądają dobrze zapięte. No i na pewno nie na tą temperaturę jest ta kurtka też. Kolejna rzecz. Tylko pytanie, czy ona jest w ogóle na jakąkolwiek temperaturę. W sensie wiecie, bo to jest taki niby kożuch, więc na jesień trochę za ciepła, a na zimę trochę za zimna. No tutaj już jak się, jak się dalej zapina, to już się robi o takie coś. I wtedy to już w ogóle mi się takie kurtki nie podobają zapięte. Ja mi kusi oddać ją do sklepu, bo wtedy będę zarobiona sto czterdzieści złotych. Wiecie, jak to działa, girl math. No, ale już będę trochę zarobiona, czapkę oddaję do sklepu. Eee, no kurczę, no nie wiem. Z jednej strony mi się podoba, ale jest taka...
Niezachwycająca i chyba obędę się w szafie bez niej i chyba kupiłam ją tylko dlatego, że była tania, a nie dlatego, że mi się podobała, jak tak teraz na nią patrzę. Jest, no wygląda jakby wziąć nożyczki i normalnie długi kożuch fajny uciąć w połowie i za zapomnieć. Gdzie zginęła reszta materiału? Halo? No właśnie, właśnie tak się czuję w tej kurtce. Podnosicie ręce i już jesteście prawie nadzy. Środek zimy, kożuch, ocieplenie, ale nie możecie podnosić rąk, bo jesteście nadzy. No taka kurtka... Znaczy ja wiem, bo myślicie, głupia jesteś, widziałaś na stronie, ale szczerze, no naprawdę nie wygląda aż tak krótko na tej stronie. Dobra, update. Kurtkę zdecydowałam, że oddaję, yy, kombinezon oczywiście zostawiam, czapkę oddaję i tą koszulkę chyba również oddaję, ponieważ wygląda bardzo ładnie, wszystko super. Zobaczcie, pięknie te plecy się prezentują, ale to jest biały i trochę nie przemyślałam, bardzo widać mi tutaj piersi w niej. Bardzo jest cienka i bardzo widać, także gdybym się zdecydowała na jakiś inny kolor, to pewnie by u mnie została. Ale no biały, no jakoś tak wiecie co, no nie mogę do niej założyć stanika, tak? No nie mogę, bo mam gołe plecy, więc wszystko się wyklucza. Znowu coś nieprzemyślanego Stradivarius <laughs> zrobił, znowu. Dobra, ja już się ubrałam i jeszcze wam pokażę biżuterię. Takie łańcuszki. Bardzo ładnie wyglądają, były niedrogie. Znaczy wiadomo, że to się za chwilę zrobi czarne, ale wiecie. No fajne, że tutaj te niektóre mają taki błysk. O, ten jeden ma błysk, tego tak nie widzicie, ale ten ma takie cyrkonie. Jakby je wszystkie naraz założyć i mieć większy dekolt i ten by tutaj, wiecie, taki, no brakowało mi takiego po prostu łańcuszka, który by mi tak zwisał. I jeszcze takie kolczyki, różne zestawy były, nadal pewnie możecie je dorwać. Z tego takie tutaj wiszące kolczyki już sobie założyłam. One, jakby to nie wygląda tak, może u Was z przodu, ale one są fajne, bo się z tyłu tak zapinają, że robi się tutaj taka pętelka, widzicie to? O. Taka pętelka za uchem. A z S F D pokazuję Wam moje zamówienie. Na początku mamy kilogram witaminy C. Takiej, wiecie, do wody można sobie dodać, czy do herbaty. No, spore opakowanie generalnie. E, moje ukochane chipsy z S F D, proteinowe, takie cebulkowo-serowe. Witaminki oczywiście zawsze zamawiam. Tutaj mamy D trzy e, i magnez z potasem. Oprócz tego dla mojej mamy też często zamawiam tą kawę, bo ona ją uwielbia, ona jest bardzo taka mocna. Jak lubicie mocną kawę, to, to ta naprawdę jest fajna i fajne ma smaki. To jest akurat karmelowa. No i mamy tutaj jakąś nowość, pistacjowe, wegańskie, proteinowe białko, także będę testować. No i na koniec jeszcze moje ulubione dżemy, tylko w dwóch postaciach. To jest mus, czyli taki bardziej dżem, ale taki po prostu bardziej rzadki, może tak. Ale smak jest ten sam, to jest wanilia z borówką, bo to jest mój ulubiony po prostu, no coś pysznego, serio.
Woke up and I'm broke inside again.
Said that I was gonna leave, but I'm here again.
Hi, study time. O, równo o dwudziestej pierwszej tutaj do Was zawitałam. Study time, zrobiłam sobie kanapeczki, zrobiłam sobie everything shower. Jestem po prostu w takim... Nawet nie włączam podglądu, bo nawet nie chcę widzieć, jak wyglądam, szczerze, trochę się boję. Ale tak, yy, umyta, wiecie, wszystko, wszystko fajnie, fresh i zabieram się za robotę, bo jest jej niemało. Jeju, tak napadało śniegu, że zobaczcie, jak jest pięknie po prostu, no coś cudownego w ogóle. E, jeszcze muszę pozdejmować te świąteczne dekoracje, bo już powiem Wam, że troszeczkę czas na to. A w ogóle witam się z Wami kolejnego dnia. Mamy dzisiaj, wiecie, powiem Wam, że już nawet nie wiem, jaki dzień tygodnia, czwartek chyba. I ja mam dzień wolny na studiach, więc, znaczy mam tylko jeden wykład online, więc wstałam na dziesiątą, mam hiszpański, później jadę sobie na siłownię. I w sumie to mam dzisiaj sporo rzeczy do zrobienia związanych właśnie z nauką, ale też no tutaj w moim pokoju chcę trochę poogarniać, bo na przykład ten fotel za mną to jest po prostu chyba skupisko ubrań. Hej kochani, przychodzę tutaj do Was opowiedzieć Wam wczorajszy dzień, bo oczywiście wzięłam aparat, ale oczywiście nic nie nagrałam. W każdym razie tak, teraz siedzę i ogarniam rzeczy do kolokwium, bo w tym tygodniu no mam kilka kolokwium i muszę je zdać, żeby w ogóle, wiecie, móc dalej podchodzić do sesji, więc na razie do sesji się jeszcze nie uczę, tylko do samych kolokwium, no bo tak jakby kolejność, wiecie, muszę to jakoś tak pozaliczać, więc sporo tego mi się na razie nawarstwiło, ale no mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. A dzisiaj właśnie jest dzień studniówki Damiana, więc yy, dobra, powiem Wam wczorajszy dzień najpierw. Uczyłam się rano, później robiłam pazury, zrobiłam nowe studniówkowe, pokażę Wam może drugą łapkę, bo tam na tamtej mam skórki czerwone i nie prezentuje się za dobrze. Teraz tego nie widać, ale jakbym z flashem Wam tutaj pokazała, to te końcówki po prostu ten, tego Frencha się tak pięknie błyszczą. No i poza tym te kokardki bardzo mi się podobają, pomimo tego, że są, wiecie, takie trzy D odstające i się zaczepiają włosy i są takie trochę drażniące, to ja po prostu, to jest tak cute, że ja to uwielbiam i chyba mi się nigdy ten trend na kokardki nie znudzi. E, więc no nie jestem z nich jakoś super zadowolona, ale z daleka jest w porządku, na to jak robiłam je na szybko. E, no a później byłam na zajęciach pole dance'u w szkółce, jakby ktoś nie wiedział, to ja chodzę ostatnio do Warsaw Pole Dance Center. E, to jest, e, słuchajcie, naprzeciwko fabryki, fabryki Norblina, jak ktoś jest z Warszawy, to będzie kojarzył, więc mega fajna w ogóle lokalizacja, w samym centrum, wiecie, ćwiczycie i w ogóle widzicie jeszcze widoczek na, na centrum Warszawki, na Rondo O N Z. Także no naprawdę bardzo fajnie. No i w ogóle sama atmosfera tam y, mi się bardzo podoba. Y, byłam na trzecich zajęciach, więc wiecie, dopiero zaczynam, ale już się mega wkręciłam. Mam wrażenie, że to będzie jakaś taka, wiecie, moja nowa zajawka, nowe hobby i naprawdę no bardzo mi się to podoba. E, I za każdym razem chodzę do innego instruktora, innej po prostu, wiecie, pani, żeby sprawdzić, y, jak która prowadzi. A poza tym jestem w grupie początkującej i też, wiecie, żeby nie robić za każdym razem e, tych samych ćwiczeń, a każdy instruktor robi inne zupełnie ćwiczenia, więc chodzę sobie tak No tak sobie testuję i faktycznie robimy inne rzeczy. Do tej pory na tych dwóch pierwszych zajęciach robiliśmy to na niekręcącej się rurce. Ja już w pewnym momencie myślałam, że nie no, początkującym to może po prostu tutaj na tej salce nie ma kręcących się rurek, albo w ogóle na początku miałam obawy, czy w ogóle na tych zajęciach te rurki mają funkcję kręcenia się, jakkolwiek abstrakcyjnie to nie brzmi, bo robiliśmy do tej pory na takie, wiecie, nieruszające się. Ale już na trzecich zajęciach ta instruktorka nam po prostu powiedziała, że wystarczy wyjąć śrubkę z rurki i żebyśmy to zrobiły i wow, innowacja, rurka się zaczęła kręcić, byłam po prostu so happy. E, naprawdę fajnie, <laughs> w sensie strasznie się ucieszyłam, bo to zupełnie efektowniej wygląda, jak się kręcicie, jakby rurka was kręci, nie? Bo ciężko się tak swoim ciałem samym kręcić, jak rurka stoi nieruchomo, e, ale w głowie też się mocno kręci. Ale poza tym jeszcze przetestowałam magnezję, taką wiecie, na łapki się w płynie. Nakładacie taki płyn biały, który po prostu wspomaga Wam jakby trzymanie się rurki. Także jeszcze w to nie zainwestowałam, ale to mi jedna dziewczyna dała na próbę sobie spróbować i faktycznie to naprawdę działa, bo tak to po prostu ja bez tego, to ja wiecie, coś może wychodziło, byłam na szczycie tej rurki i nagle o tak, po prostu jak ślimak byłam ześlizgnięta przez to, że po prostu ręce się pocą i wiecie, to się wszystko ślizga po tej rurce, co chwilę dosłownie można ją przecierać, ona i tak się ślizga. Więc ta magnezja to jest po prostu zakup obowiązkowy, wydaje mi się, przynajmniej w moim przypadku, ale jak zaczynacie, to też Wam polecam. No i w ogóle mega super zajawka, naprawdę strasznie się wkręciłam i nie mogę się doczekać po prostu kolejnych treningów. Teraz dopiero idę za tydzień, bo teraz, tak jak mówię, mam sporo roboty na studiach, ale no naprawdę jestem zachwycona atmosferą, właśnie instruktorkami, no tym, jak wszystko fajnie po prostu tam działa i jak w sumie za każdym razem uczę się czegoś nowego, więc też jestem tego bardzo, bardzo zadowolona, także moje postępy również możecie śledzić na moim Instagramie, no i e, możecie sobie też wejść na Instagrama Warsaw Pole Dance Center i tam zobaczyć, jak to wszystko, wiecie, wygląda. E, I też myślę, że pakiet lekcji nie jest drogi, bo szczerze ludzie płacą, wiem, że za siłownię więcej, e, bo jakby jak chcecie y, na cztery wejścia na miesiąc, no to płacicie, czyli tak jakby raz w tygodniu, to jest jakiś koszt stu trzydziestu złotych około. A jak chcecie na dwa razy w tygodniu, tak jak ja mam, czyli na osiem wejść w miesiącu, no to to jest koszt dwieście złotych, więc naprawdę uważam, że to jest super cena, jak na w ogóle taką lokalizację centrum Warszawy, na to jak w ogóle fajnie te zajęcia przebiegają, także mm, jestem bardzo, bardzo zadowolona. A jeszcze czego Wam nie powiedziałam, to to, że jadę za chwilę, słuchajcie, do kosmetyczki, bo postanowiłam, że na tą studniówkę Damiana, na mojej studniówce nie byłam kosmetyczki, wszystko robiłam sama. Ale teraz stwierdziłam, że makijaż zrobię sobie u kosmetyczki, bo chcę po prostu wprowadzić jakąś właśnie innowację, wyglądać troszeczkę inaczej, no z racji tego, że idę w tej samej sukience co do mnie. Pokażę Wam później mój total look, ale wiecie, sukienkę też troszeczkę zmodyfikuję, bo wypsikam ją po prostu brokatem, który kupiłam sobie na Sylwestra, ale nie zużyłam go wtedy, takim lakier do włosów w sprayu z brokatem, więc wypsikam tą sukienkę i po prostu z niebrokatowej stanie się brokatowa. Taki mam plan. E, włosy też sobie mogę sobie tym brokatem wypsikać, coś tam jeszcze zrobię, nie wiem, jakiegoś koka tutaj, kokona, zobaczymy, co mi wyjdzie. No i właśnie makijaż chcę mieć taki bardziej profesjonalny, nigdy nie byłam w sumie u makijażystki na makijażu, zawsze na wszelkie jakieś wesela, czy to nie wesela, jakieś uroczystości rodzinne, wszędzie maluję się sama, bo uważam, że umiem się malować, ale po prostu chcę sprawdzić, jak mnie profesjonalistka, wiecie, pomaluje.
Woke up and I'm broke inside again. Said that I was gonna leave, but I'm here again. I'm stuck now, and I don't wanna lie. Feels like every chance you get to let me down, you always take and bring me back to the place I've always wanted, far away. I don't wanna waste my time again. I don't wanna break my heart again.
Słuchajcie, kochani, ja już wracam z mojego makijażu. Deszcz pada, stoję w korku, masakra. Naprawdę, w Warszawie jak jest deszcz, to nagle jakby wszyscy tracą umiejętności jazdy, mam wrażenie. Więc ja się tak toczę, ale jestem bardzo zadowolona z makijażu, który zrobiła mi Kinga. Kontakt do niej, w sensie jej Instagrama, gdzie możecie się umówić do niej na makijaż, macie w opisie. Naprawdę bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. Ma dziewczyna serio talent. Także przyjmuję w Warszawie, na Starym Mokotowie. Jak jesteście z tamtych okolic, to naprawdę wpadajcie. No jestem zadowolona, powiem wam, że poszłam w matę tym razem. Jak coś, to ja jadę po prostu dwa na godzinę. Ale bardzo podoba mi się konturowanie. Teraz może jest słabe światło i tego nie zobaczycie, ale bardzo mi się podoba konturowanie, bardzo mi się podoba doklejenie rzęs, kępek, bo ja kępek sobie w ogóle nie potrafię doklejać. Piękna Warszawka, proszę tutaj, a ja stoję w koreczku. Także update, jest godzina szesnasta, studniówka jest na dziewiętnastą. E, ja dopiero wracam do domu, a wiecie, jeszcze dojazd trwa. E, a na przykład mój chłopak to sobie dopiero jedzie po krawat, bo coś tam, coś tam teraz y, się okazało. Nie wiem, szczerze, czuję, że to jest najmniej ogarnięta studniówka, w sensie w moim życiu chciałam powiedzieć, to jest tak, że byłam tylko na jednej, ale jakby wiecie, nie mam totalnie pomysłu, co zrobić z tymi włosami. Chciałam coś efektownego. Wypsikam je brokatem po prostu, okej? Nie masz pomysłu na życie, wypsikaj się brokatem cała i, i jakoś pójdzie. Stoję co chwilę na światłach, a w ogóle jadę przez najgorsze miejsca warszawskie, jakie po prostu najbardziej nienawidzę, czyli tak, przy Zamku Królewskim, Starówka, katastrofa. Ludzie włażą na ulicę, te pasy, te tramwaje, autobusy, wszystko naraz tam, nienawidzę. Drugie miejsce, Rondo Radosława, przy Arkadii. Osoby, które są z Warszawy, po prostu mam nadzieję, że rozumiecie mój ból. Ja nienawidzę tego ronda, mój tata sam mówi, że on omija to rondo i specjalnie przez nie nie jeździ, bo tak bardzo go nie lubi. Ludzie tam jeżdżą jak chcą, ja w ogóle nie rozumiem tych linii, które tam są. Dla mnie to jest po prostu rondo, powinno być po prostu zlikwidowane. I jeszcze przez rondo N Z, chyba pierwszy raz w życiu jechałam, szczerze, albo nie pamiętam, ale bałam się bardzo tego, ale jechałam na nim prosto, więc sobie to tak za dużo się nie namęczyłam. Ale przy Arkadii w lewo jechać? Katastrofa, a zawrócić? Masakra. Okej, powiedzmy, że ten kok mi się podoba, bo jest taki nie bardzo baletnicowy, ale w porządku. Ale nie podobają mi się te pejsy.
Bez nich, zobaczcie, będę taka łysa, widzicie? Łysa, o fuj, nie podoba mi się. No więc muszą być one, tylko są za długie, więc okej, biorę nożyczki i tniemy. Dobra, gdzieś tutaj, tyle wystarczy mi. No dobra, na razie, na razie tyle. Niedobrze, niedobrze. Mm, nie mogę trafić jak na razie. Dobra, coś takiego. Coś to na pewno nie będzie równe, ale... Mhm. Ale teraz jest kwestia zakręcenia sobie ich ładnie. O matko. Czy jestem najgorszą fryzjerką roku? Tak. Kto mnie dawno zna, to wiecie, że obcięłam sobie kiedyś sama grzywkę. Dlaczego nadal mam takie pomysły? Głupie? Nie wiem. Ale dobra, poczekajcie, to się jakoś tak cieniuje. Może powinno tak pod kąt. O, fajnie, żeby na, nad umywalką po prostu takie rzeczy. Moje włosy są wszędzie. Ej, no nie jest źle. Dobra, ja chyba myślę, żeby te pejsy, pejsy, mówię na to pejsy, żeby to jakoś tak skleić, żeby to po prostu w jednej, w jednym miejscu się trzymało. Teraz kolejny game changer to jest spray, którym ja zamierzam wypsikać tą sukienkę, żeby mi się ładnie błyszczała, bo chcę, żeby wyglądała trochę inaczej niż w tamtym roku jednak. A wiecie, ten brokat myślę, że jej to doda. Czy coś widać w ogóle? Ej, widać troszeczkę. Coś wiecie, to nie będzie taki efekt jak takich sukienek, które są od początku brokatem zrobione. No ale to jakiś tam nadal efekt będzie. Cześć, witajcie, jest południe dnia kolejnego. No troszkę, troszkę sobie przysnęłam, bo wróciliśmy o jakiejś piątej do domu, wiecie, piąta trzydzieści, poszłam spać. No więc trochę tego snu potrzebowałam. I jak widzieliście, problem jest taki, że nie nagrałam zupełnie nic ze studniówki, bo po prostu jakoś, nie wiem, wiecie, to nie było moje otoczenie ludzi, nie znałam praktycznie nikogo, więc też to było dla mnie jeszcze samo w sobie krępujące, więc nie chciałam dodatkowo jeszcze nagrywać. Ale muszę przyznać, że sporo moich obserwatorek, moich widzów spotkałam, także było całkiem w porządku, muzyka też była fajna, był fajny D J. No ogólnie poznałam sporo fajnych osób, ale po prostu to jest dla mnie tak już męczące, nie wiem, po prostu no starzeję się chyba, jakaś masakra, bo na mojej studniówce ja praktycznie bez przerwy tańczyłam, a tutaj ja musiałam po kilku piosenkach usiąść, po prostu jak stara baba, nie wiem, masakra. No ogólnie bardzo mnie zmęczyła ta noc, muszę przyznać, ale to chyba o to chodzi, więc no nie wiem. Ale no nawet nie pokazałam wam mojego final looku, ale to możecie zobaczyć na TikToku moim. Mniej więcej tak się prezentowałam. Po prostu sukienka z tamtego roku, więc tutaj już nie było co nagrywać. Makijaż widzieliście, bardzo ładny. E, no ale powiem wam, że jestem zła, że po prostu dwa dni na to poszły. No bo wczoraj tak naprawdę rano się troszeczkę pouczyłam, a potem trzeba było jechać na makijaż. Cztery godziny mi na to zeszło praktycznie, bo dwie godziny makijażu i dwie jechać w jedno i w drugą, więc No, jestem zła na siebie, po prostu mogłam przez ten czas się uczyć do tych wszystkich kolokwiów i do sesji. No ja naprawdę niewiele zrobiłam. No a dzisiaj, no sami widzicie, już pół dnia mi przeleciało po prostu przed oczami. Ale kończę tego vloga, mam nadzieję, że Wam się on podobał. Tak, zostawcie kciuka w górę i widzimy się już za tydzień na moim kanale. Pa!